Dzisiaj dowiemy się sekret o Pikachu. Część druga, dowiedzie się sekret o Pikachu. I będziemy lecieć z części do... Do jakiej części? Do trzecia, to jest druga część. I będziemy musieli dowiedzieć się w końcu sekret o Pikachu. Tutaj to bije mocno, ale ten. To porównajmy sobie tego, bo tego nie porównaliśmy w part 1. Dobra, i patrzcie, on wygląda dość dobrze. Byśmy to ściągnęli, to co by było za nim? Albo może to jest jego i tak oczy, tak i widzi, chyba tak. Albo to jest jego zbroja i tam ma oczy. Tym tylko widać chyba oczy, nie. Tak, tym tylko widać oczy. Temu widać oczy. Nie. Bo nie widać oczy, tylko takie okularki. Temu też. Wszędzie okularki tu widać, tylko co jest? Dobra, i temu nie widać oczu, ten nie ma oczu. Stracił oczy. Ale dobra. Porównajmy sobie. Na wprost, ten jest większy, ale zobaczmy. Czemu on się tam odwrócił, ty dziadu mały? No nie odwraca. Odwracaj się z powrotem tam, gdzie byłeś! Bo lamusie dostaniesz bana od twórców gry. <laughs> Dobra, ale oni dojeżdżają. Dobrze, tam się obraca. Nie, on jeszcze gorzej się obrócił. On się obraca w tego, bo go lubi. No nie, patrz. Ten z tyłu ma szary, ten nie ma. Nie ma! A nie, nie ma, tylko te okularki to szare. I te okularki są przymocowane chyba. Chyba to jest przymocowane do okularków. A te mają to też chyba przymocowane, ale jakimś innym cudem. A więc, żeby był kolejny odcinek, to musimy zastopować. Do widzenia, widzowie. Widzimy się w kolejnym.